To jest nasza naturalna rzecz, że mamy takie tendencje, które zmniejszają ten empowerment, zmniejszają to zaangażowanie ludzi.
Co tu dużo mówić, no przecież my jako liderzy, no to wszystko zrobimy najlepiej, prawda?
W sumie zastanawiam się, jak to przetłumaczyć na polski, nie mam dobrego pomysłu, bo
To narzędzie jest świetne, żeby właśnie tą energię i tą prędkość okiełznać.
nasi ludzie wiedzą, że nie muszą się tak bardzo przejmować tym, żeby zrobić to na czas. Dobra, lecimy z koksem.
Cześć, witajcie w Nerd Management. Z tej strony Paweł Rekowski.
I Krzysztof Rakowski.
Dawno nie mieliśmy takiego odcinka narzędziowego, a jeżeli oglądacie nas od dłuższego czasu, to pamiętacie pewnie, że w wielu przypadkach poruszaliśmy temat książki Multipliers. Świetnej książki narzędziowej, którą podlinkujemy w opisie. Wszystkie linki w opisie znajdziecie. A wiem, że Krzychu robiłeś świetną prezentację ostatnio na ten temat, którą teraz możesz się podzielić. To dawaj.
To prawda. Ostatnio robiłem szkolenie dla jednej firmy, która pracuje w branży danych farmaceutycznych i tam rozmawialiśmy na temat Empowering Your People. W sumie zastanawiam się, jak to przetłumaczyć na polski, nie mam dobrego pomysłu, bo empowering to jest takie dawanie ludziom możliwości do tego, żeby robili to, co powinni robić, dawanie im narzędzi, dawanie im autonomii, oczekiwanie od nich, że będą robili to, o co ich prosimy, ale nie poprzez mikromanagement, tylko właśnie poprzez dawanie im tej przestrzeni do tego, żeby robili tak, jak uważają najlepiej, ale również dawanie im możliwości do tego, żeby wzrastali, docenianie tego, co zrobią dobrze, no i oczywiście słuchanie informacji zwrotnej, no i działanie na podstawie tej informacji zwrotnej. Możecie pamiętać właśnie z książki Multipliers, a jeżeli nie, to wam szybko streszczę. Autorka Lis Wiseman mówi tam o tym, że często mamy takie tendencje, które nie robimy tego złośliwie czy przez niekompetencję, to jest nasza naturalna rzecz, że mamy takie tendencje, które zmniejszają ten empowerment, zmniejszają to zaangażowanie ludzi, powodują, że są mniej chętni do tego, żeby przynosić tę wartość, bo to wynika z naszej natury. I powiem Wam o jednej z takich tendencji. Ta tendencja, często ją widuję, zwłaszcza u takich menedżerów, którzy się czują tacy bardzo zaangażowani. To się nazywa Rapid Responder. I to jest taka osoba, która zawsze jest bardzo szybka do reakcji, do działania. Czyli na przykład to jest osoba, która ma zawsze pusty inbox, nie ma żadnych nieprzeczytanych wiadomości na Teamsach czy Slacku. Pojawia się problem, pojawia się pytanie, to czyta wiadomość, odpisuje, I cyk, problem rozwiązany, sprawa załatwiona. Czemu tak działamy? Bo chcemy, żeby zespół się szybko poruszał, chcemy dobrze służyć naszym klientom, naszym interesariuszom, chcemy, żeby biznes był zadowolony, chcemy, żeby projekty się toczyły szybko. Ale na czym polega problem? No, że często jest tak, że Paweł z naszego zespołu powinien się tym zająć, ale ja nie będę czekał, aż Paweł się tym zajmie, no bo wiem, że już jest, nie wiem, 20, o tej porze Paweł już się szykuje do łóżka. Rozmawialiśmy o tym w odcinku, czy lider musi być rannym ptaszkiem. No dobra, to ja szybko załatwię, bo siedzę przy komputerze. Odpisuję na maila, cyk, sprawa załatwiona. Albo może być w drugą stronę. Członek naszego zespołu jeszcze nie przyszedł do pracy, albo jest na spotkaniu, jest czymś zajęty, to ja to załatwię, żeby po prostu działo to szybko. No i niby fajnie, bo pomagamy rozwiązać problem, wspieramy, szybciej się rzeczy dzieją, nie trzeba czekać. Ale jaki jest faktyczny rezultat? Faktyczny rezultat jest taki, że zabieramy ownership, czyli to właścicielstwo danego zagadnienia od tej osoby, której to zadaniem jest, która powinna to zrobić, która powinna się czuć za to odpowiedzialna. I co to powoduje? No powoduje to to, że z czasem nasi ludzie wiedzą, że nie muszą się tak bardzo przejmować tym, żeby zrobić to na czas i żeby się jakoś tam spinać, no bo wiadomo, że szef to zrobi. Jak nie odpiszę przez 2 dni na maila, to się nic nie stanie, bo zawsze jak już będzie za późno, to Krzysztof to zrobi na przykład. I to jest złe. To jest właśnie według, zresztą nie jest to zmyślone przeze mnie, tylko według badań Lis Wiseman i jej zespołu, ta tendencja, którą nazywamy tutaj Rapid Responder, wpływa negatywnie na to, jak nasz zespół pracuje. Paweł, masz tak czasami? Bo muszę przyznać, że ja czasami jestem winien i czasami tak robię niestety.
Czasem tak mam i czasem to specyficzne osoby tak mają. I to też nie jest nic złego i to trzeba uszanować w dwie strony. Mam na przykład taką fajną książkę ABC osobowości, która jest oparta o model DISC, czyli czterech kolorów, czyli mój ulubiony temat profili osobowości. Jeżeli kojarzycie Wealth Dynamics, to o czym mówimy, to są według DISCa to są osoby inicjatywno-dominujące, według Wealth Dynamics to są kreatorzy, starzy, czyli między innymi ja, które dokładnie w ten sposób funkcjonują i to jest ich sposób życia, więc z jednej strony to narzędzie jest świetne, żeby właśnie tą energię i tą prędkość okiełznać i też przełączyć się w taki tryb analityczno-krytyczny, który właśnie potrafi poczekać czasem i dać tą odpowiedzialność. Bo tak, to czasem tak jest, że chcemy, bo no co tu dużo mówić, no przecież my jako liderzy, no to wszystko zrobimy najlepiej, prawda? No nieprawda.
No właśnie, jak sobie z tym poradzić? Według Lis Wiseman zmienić tę naszą negatywną tendencję diminishera, czyli taką osobę, która zmniejsza tę inicjatywę, na tendencję multipliera, czyli osoby, która mnoży te rezultaty naszego zespołu.
Jedna z technik jest bardzo prosta, tylko musicie się jej oczywiście trzymać. Zresztą większość technik z tych multipliers jest prosta. Ustaw sobie po prostu taki czas, że jeżeli, no nie wiem, przyjdzie jakiś ticket, e-mail, wiadomość, to ustal, że poczekasz dobę albo chociażby kilka godzin. No oczywiście zależy to od kontekstu i to możecie sobie bezpiecznie pozwolić. Zrób tak, że nie odpisujesz od razu na tego maila, nie załatwiasz od razu tej sprawy. Pozwól właścicielowi tego zagadnienia, no, dać mu to prawo, a właściwie zwrócić mu to prawo do pierwszej odpowiedzi, do załatwienia tej sprawy. Czyli po prostu musisz się trochę powstrzymać. No i zasada, która jest też bardzo ważna, czyli nie odpisuj po godzinach. Przeważnie świat się nie zawali, jeżeli odpiszesz na jakiegoś maila czy jakąś wiadomość następnego dnia rano. No oczywiście są wyjątkowe przypadki, ale do tego warto mieć procedury on-call, żeby też była osoba, która jest odpowiedzialna za załatwianie spraw po godzinach, jeżeli wydarzy się jakaś katastrofa. I jaki jest rezultat tego? No rezultat jest taki, że jeżeli ktoś ma jakieś obowiązki, ma jakieś konkretne zadania, no to wiedzą, że muszą się tym zająć w ustalonym czasie, bo nikt za nich tego nie zrobi. I też jeżeli się okaże, że oni nie będą robić tego, co powinni, no to nie powinieneś, nie powinnaś za nich tego robić, za każdym razem zwłaszcza, tylko wtedy trzeba z nimi porozmawiać na temat tego, no, że powinni lepiej wykonywać swoje obowiązki, czy może ustalić te zasady, ustalić oczekiwania, żeby było to jasne. I to jest właściwie taka pierwsza i bardzo prosta technika, która bardzo w tym pomaga, żeby wyzbyć się tej tendencji Rapid Respondera. Dajcie znać, czy chcielibyście usłyszeć więcej o technikach z książki Multipliers, bo jest ich tam multum i bardzo chętnie z wami omówimy. Napiszcie w komentarzach, czy napiszcie do nas maila. No i wtedy będziemy mogli jeszcze kilka tematów z wami omówić.
I żeby być na bieżąco, pamiętajcie, że jeżeli was jeszcze tam nie ma, zapiszcie się na newsletter, na nerd.management/newsletter, a my widzimy się z kolejnymi odcinkami w najbliższy wtorek o 8:00. Trzymajcie się, cześć!
Cześć!